Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z lasu. Dzisiaj przyjechała do mnie Madzia i wybrałyśmy się relaksacyjnie do lasu. Tak jak widzicie, kilka toreb, worków, ale mamy dwie kopaczki, zestaw rękawiczek. Jeszcze pod spodem gdzieś tu jest magnes, jest magnes. I co? Będziemy kopać w tym miejscu, co byłam jakiś miesiąc temu. Zobaczymy, czy jeszcze nam coś ziemia odda, jakieś skarby. To się okaże. Zobaczcie, ile węgla. To jest miejsce przez, przeze mnie wcześniej już kopane. Ja tutaj staram się bardzo to ładnie zostawić po sobie, wyrównany teren. Bo to nie o to chodzi, żeby przyjechać i narobić bałaganu. Także Madzia sobie tutaj będzie kopać. Ja pewnie do niej dołączę, ale coś Wam pokażę. Zobaczcie. Tu wszędzie są takie hałdy. I wiecie, co jest najgorsze? Że te wszystkie hałdy to są śmieci, które znajdują się pod spodem. Zobaczcie, na przykład to. To sobie już tutaj roślinność zaadoptowała. Kolejne miejsce jest tam, kolejne miejsce jest tam. Po prostu tu kiedyś masowo były wywożone śmieci. Stare, stare wysypiska. Lata sześćdziesiąte i wcześniejsze. I zobaczcie, ile tego jest. Tam jest hałda, tam jest hałda, tu jest duża hałda. Już z tego miejsca bardzo dużo rzeczy wykopałyśmy. Teren, jak widzicie, jest czysty, bo jest posprzątany przeze mnie i przez Madzię. Jest naprawdę czyściusieńko, ale ja się tutaj przejdę z magnesem i zobaczę, czy gdzieś czegoś ziemia jeszcze nie skryła. Jak byłam dzieckiem, słuchajcie, to tutaj w ogóle była woda. Ale mieszkańcy okoliczni przywozili swoje śmieci, bo kiedyś takie były czasy, tak? Albo się zakopywało gdzieś przy domku, albo się wywoziło śmieci do lasu. No i właśnie jesteśmy w takim miejscu, gdzie masowo to było wszystko wywożone. A ja pamiętam, jak byłam tutaj dzieckiem i my właśnie tutaj się kąpaliśmy. Później woda spadała, śmieci były nawożone I znowu woda przychodziła, a my przychodziliśmy jako dzieci się kąpać. Tak to wyglądało. Więc te śmieci wszystkie z tych hałd się przemieszczały tutaj, po tym terenie. Tak daleko nie wchodziliśmy się jako dzieciaki kąpać, bo tam był brzeg. I tam się kąpaliśmy na szczęście. Tam jest czysto. Nie ma tych hałd. Natomiast te hałdy właśnie są tutaj wszystko. Tutaj wszystko po prostu się gromadziło. Tu wszystko wywozili. Ptaszki nam towarzyszą. Także bierzemy się do pracy. Zobaczymy, dzisiaj jakieś skarby znajdziemy. A później się do Was odezwę. Jest osiemnaście stopni, słuchajcie. Madzia sobie siedzi, słuchajcie, tam dłubie. A ja znalazłam takie miejsce, bo tutaj wystawał kabel z miedzią. I wyciągnęłam go. I co się okazało? Pociągnęłam. A tutaj po prostu jest jakieś ogromne składowisko szkła i porcelany. Spójrzcie na to. Piękny czajnik był sobie. Przepiękny. Bardzo dużo talerzy. Ja to na razie odkładam, bo to wszystko idzie do zmieszanych. Zobaczcie, całe mnóstwo porcelany. Przepięknej porcelany. Niestety wszystko jest rozbite. Ale tu są, muszą być w tym miejscu jakieś starsze skarby. Spójrzcie, piękny słoik był. Denko, niebieskie szkło. O, tu mi się trafił niestety polfa. Niechcący wrzuciłam, bo to do zmieszanych idzie. No i zobaczcie, piękne odcienie przeróżnego szkła. Oj, dużo tego tutaj jest, bardzo dużo. Ja oczywiście to zabieram, tylko jak skończę pracę, ale pokład w tym miejscu jest przeogromny, więc nawet nie wiem, ile tutaj trzeba dni spędzić, żeby to okopać wszystko. No zobaczymy. Ale wydaje mi się, że tak jak Artur mówi z Kaniowa, Arturze, pozdrawiam cię, że zanim to wyrzucili, to zrobili, potłukli, potłukli, żeby się więcej zmieściło i, i trafiło to do lasu, tak? Bo bardzo mało jest rzeczy, których można jeszcze uratować. No nic. Działamy. Powiem Wam, że będziemy się zbierać z Madzią. Jesteśmy tutaj dobrą godzinę.
Patrzcie, całą torbę mam szkła. Przepięknego, starego szkła. Wychodzi naprawdę, ale wszystko jest rozbite. Tu jest ta porcelana zmieszane. Do osobnego worka zaraz zapakuję, ale coś Wam pokażę. Pracy tutaj jest tyle, że ogrom, ogromny pokład. Patrzcie, gdzie nie ruszę, tam cały czas jest szkło. A ile to schodzi jeszcze w dół? Po prostu nie chcę się myśleć. Zobaczcie. Po perfumach butelka. No, bardzo dużo jest tego szkła. Zobaczcie, cały czas jest szkło. No, ale niestety jest porozbijane. Zobaczcie, jakie piękne niebieskie szkło. To od tych butelek po śmietanie, czy tam mleku, takich starych. A co najlepsze, zobaczcie, tutaj się przeszłam kawałeczek i tu wszędzie, wszędzie są pokłady szkła. Także my się pakujemy, zaraz Wam pokażę, co udało się z ziemi uratować. Najgorsze jest to, że przyjdą sobie tutaj dziki, będą ryć i o te wszystkie drobiny mogą sobie ogromną krzywdę zrobić. Zresztą tego szkła jest masa na wierzchu, więc to jest także niebezpieczne dla nas ludzi. Bardzo dużo tego jest. Jesteśmy już przy aucie. Przywiozłyśmy ten towar cały niezawodnym wózkiem od Ewy z Gdańska. Serdecznie pozdrawiam z Madzią, Ewunię. No i co? Tu mamy, zobaczcie, całą siatę szkła, bardzo ciężka. Cały wór zmieszanych. Bardzo dużo tego tutaj jest. Złomik znaleziony. Madzia znalazła jeszcze miedziuszkę. To jest mosiądz, ja to już znam. Jedna bateria. No i zobaczcie, nie wiem, mosiądz, klamka. No i ruła, jakiś złomik, kabelek z miedzią. A ze skarbów mamy takie oto dzisiaj piękne szkło, które uratowałyśmy z tego całego tam bałaganu. Zobaczcie, kolejna taka trafiła się butelka niebieska z nakrętką. Bardzo ładna. I takiej nie mamy, słuchajcie. To jest na korek. Państwowy Monopol Spirytusowy Warszawa, Poland.
Takiej na pewno nie mamy. Tą już mamy. Ciężko jest domyśl, bo, ale zobaczymy. Może się uda. Taka oto brązowa. Pojemniczki po kremie Nivea. Jeden duży, drugi mały. Taki dekielek szklany. To już chyba czwarty, który znalazłyśmy. No to wiadomo. Szkło apteczne i zobaczcie, perfumiki. Takie piękne zielone. Pierwszy raz widzę. Takie tu chyba po tej gumie arabskiej. Tu mamy perfumiki. Tu też guma. No i takie maleństwo śliczne się trafiło. Bardzo ładne. To też zabrałyśmy. Pollena, Warszawa. Zabrałyśmy, umyjemy. No i co? Piękny kałamarz z nakrętką. A tu mamy, słuchajcie, drakon. Drakon. I tu ma ten kałamarz właśnie tego drakona. Drugi taki, który znalazłyśmy. Ale spójrzcie na to. To jest perełka. Cichon, Warszawa. Zielone bądź niebieskie szkło. Butelka po prostu. Pierwszy raz coś takiego widzę na oczy. Coś wspaniałego. Po umyciu będzie się prezentować niesamowicie. Myślę, że jest. To są czasy wojny bądź przedwojenna. No coś wspaniałego. Myślę, że nawet Artur takiej nie ma. Artur z Kaniowa, którego znowu pozdrawiam. No i co? No, po umyciu będzie się to wszystko prezentować bardzo ładnie. No piękne skarby. Ale ile tam tego jeszcze zostało? To jest masa, po prostu masa. Tam jest ogrom szkła. No i tyle dobytku wyjeżdża z lasu, co nas bardzo cieszy, bo to nigdy nie powinno się znaleźć w lesie. To po pierwsze jest bardzo niebezpieczne. Zobaczcie na to szkło. No spójrzcie. No przecież to można sobie taką krzywdę zrobić. No masakra. No i dzisiaj kończymy tą naszą nierówną walkę, ale zawsze coś wychodzi z lasu i to jest najważniejsze. Zwierzęta przede wszystkim będą bezpieczniejsze, no bo jak te dziki by miały ryć w tym wszystkim, no to jest masakra. Tego, zobaczcie, tego już nie zbieramy, bo tych butelek jest masa. Ale piękne, piękne szkło wychodziło i wychodzi i będzie jeszcze wychodzić. Trzymajcie się ciepło.
Jest pięknie, pięknie jest naprawdę. Pogoda jest iście wiosenna. Pozdrawiamy Was dzisiaj z Madzią bardzo serdecznie i do zobaczenia niebawem, oczywiście z lasu. Pa, pa.